Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na materiał z gry The First Descendant, w którym pokażę, gdzie możecie zdobyć analizatory i łamacze kodów potrzebne do otwierania zaszyfrowanych skarbców. Możliwe, że mieliście już okazję przez przypadek zdobyć jakieś analizatory i łamacze kodów. Aby to sprawdzić, wchodzicie do ekwipunku i w sekcji przedmiotów zużywalnych jest kategoria różne. Tutaj możecie zaobserwować takie kolorowe kule. Te białe i jasno-niebieskie, bez czerwonych kropek, to są analizatory. Tak samo wyglądałby ultraprecyzyjny analizator, który miałby fioletowe tło. Niestety ja swoje ultraprecyzyjne analizatory i łamacze ostatnio zużyłem. Natomiast i te analizatory można zdobywać na podstawowym poziomie trudności. Są jeszcze łamacze kodów z czerwonymi kropkami, precyzyjne tak samo mają czerwone kropki. No i ultraprecyzyjne różniłyby się tym, że miałyby fioletowe tło i je możecie zdobyć na trudnym poziomie. Zarówno analizatory, jak i łamacze kodów wykorzystujemy do otwierania zaszyfrowanych skarbców i odpowiednio analizatorami posługujemy się, gdy chcemy otworzyć skarbce na podstawowym poziomie trudności, a łamacze pozwalają otworzyć skarbce na poziomie trudnym. Będziemy potrzebowali naprawdę sporej ilości surowców wypadających z tych skarbców, dlatego stwierdziłem, że przyda się materiał, który pokaże Wam, gdzie sprawnie możecie zdobyć zarówno analizatory, jak i łamacze. Niestety haczyk jest taki, że ani analizatorów, ani łamaczy nie możemy uzyskać jako nagrody po misji. Jedynym sposobem na ich zdobycie jest pokonanie przeciwnika w odpowiedniej lokalizacji i łamacze i analizatory mogą wypaść jako losowe nagrody. Przedstawię teraz przegląd poszczególnych lokalizacji we wszystkich krainach, gdzie możecie dropić analizatory i łamacze. Czerwonym kółkiem oznaczyłem te misje i operacje, na których tych przedmiotów na pewno nie znajdziecie. Zaczynając od Kingston, jedynymi miejscami, gdzie możecie dropić analizatory i łamacze, jest radar dozorowania w Kingston oraz Senna Dolina na Wielkim Placu. Począwszy od Jałowych Ziem, prościej będzie listować te misje, na których naszych przedmiotów na pewno nie zdobędziecie. I tak na tej miejscówce są to szlak patrolowy, oczyszczalnia ścieków oraz kopalnia Kuiperu. W Vespers jedynym miejscem, które nie dropi analizatorów, jest ścieżka do ruin. Na bagnach Echa analizatory nie wypadają w dawnej bazie ludzi ani w opuszczonej rafinerii. Na pustyni Agna analizatory nie wypadają w sygnalizatorze górniczym ani w skradzionej widmowej koparce. W wąwozie Białej Nocy przeciwnicy tylko na jednej misji nie dropią analizatorów, a jest nią strefa rozpylenia wykrywacza DNA. W Hagios misje, podczas których nie mamy szans na zdobycie analizatora, to Klif oraz szlak batalionu zwiadowczego. Natomiast w fortecy wszystkie misje posiadają przeciwników, którzy mają szansę na opuszczenie analizatorów. Jeśli chodzi o łamacze kodów, sytuacja jest o wiele bardziej klarowna, ponieważ mają szansę one wydropić jedynie podczas zabijania przeciwników na operacjach poziomu trudnego. Za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć moje dwie ulubione misje, które wykorzystuję do farmienia analizatorów. Jeśli chodzi o łamacze, polecam wybrać sobie tą operację, która sprawia Wam najwięcej frajdy.
Descendant, I have found a suitable location for detecting Ironheart pulses. This is a large nuclear reactor, which is connected to this entire zone. By comparing the reactor's pulses with the Vulgus biosignals, I can detect pulses from a wide area. Oh, someone has deactivated the nuclear reactor. But right up until it was deactivated, I could detect Ironheart.
You've been ambushed. Or did you let it happen? As a feint, it worked well. But you mustn't let your guard down. Those Vulgus cyborgs have had quite a few upgrades recently. You may suddenly encounter powerful units that aren't in our database. Oh, we're definitely in Vulgus-occupied territory. There's no end to them.
High-level Vulgus closing in. We've confirmed it's a new Kuiper-enhanced variant.
Huh. It's built from the same
I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania, a możecie się też podzielić swoimi ulubionymi rundami do farmienia analizatorów.